Drodzy bracia, Jezus cierpliwie przekonuje swoich uczniów do tego, aby zrozumieli Jego misję, aby przekształceni w to Jego myślenie przyjęli tę chwałę, którą On ma przyjąć. Tak śpiewaliśmy dzisiaj przed Ewangelią. Bóg wezwał nas przez Ewangelię, abyśmy dostąpili chwały naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ewangelia ma nas doprowadzić do tego, abyśmy wstępując w ślady Jezusa odkryli to przeznaczenie, które Ojciec dla Niego przygotował. Człowiek jednak ma swoje własne projekty i scenariusze i trudno mu wejść w tę logikę Bożą, która jest logika krzyża. Tydzień temu słyszeliśmy, jak Jezus, mówiąc w pierwszej zapowiedzi według Ewangelii Marka o swoim krzyżu, spotkał się ze sprzeciwem Piotra, który odważył się go pouczać: Panie, nigdy to na ciebie nie przyjdzie. I został za to surowo skarcony. Między tym tamtym pierwszym zapowiadaniem krzyża, a tym, które dzisiaj słyszeliśmy, miały miejsce dwa wydarzenia. Jedno z nich to przemienienie na górze Tabor. Gdy Jezus przekonywał swoich uczniów, że w ludzkim ciele Jezusa z Nazaretu mieści się bóstwo, że On jest wiarygodny w tym wszystkim, co mówi, ponieważ ma moc oddać życie i je na powrót odzyskać. Drugim wydarzeniem jest uzdrowienie epileptyka. Gdy nie mogli go uzdrowić uczniowie, gdy nie mogli wyrzucić złego ducha, zdziwieni tym, bo przecież otrzymali taką moc od Jezusa, pytają go, dlaczego nie mogliśmy tego zrobić? A on mówi, że ten sposób złych duchów wyrzuca się jedynie modlitwą i postem. I święty Łukasz, kiedy wprowadza do tej sceny, gdy Jezus po raz drugi zapowiada swoją mękę, mówi, gdy wszyscy byli pełni podziwu dla czynów, które On, Jezus, uczynił, to wtedy On mówi o swoim krzyżu.
Uczniowie dziś reagują trochę inaczej. Milczą, choć tego nie rozumieją. Ale przecież w istocie z tym wszystkim się nie zgadzają. I między sobą dyskutują, kto z nich jest największy. Jezus cierpliwie przekonuje ich. Tak jak jest to zresztą u proroka Izajasza i Micheasza, Bóg ze swoim ludem wiedzie tak zwane spory przymierza. Chce z nimi dyskutować, chce pokazywać im różne argumenty. I ten Bóg, który działa dzisiaj, chce także nas przekonywać, abyśmy jako prawdziwi bracia mniejsi podjęli ten sposób życia Jezusa, który chce się uniżać, który mówi, jeśli kto chce być pierwszym, niech <coughs> będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Bóg dziś wybrał ten sposób, aby nas przekonywać do jeszcze bardziej radykalnego podjęcia Ewangelii jako własnego programu życia, jako sposobu życia, który otrzymaliśmy w darze od Boga na różne sposoby. Człowiek albo podoba się Bogu i wtedy za wiarygodnego uznaje Jezusa, przyjmując Jego styl życia, albo chce podobać się ludziom, w ten sposób uważając, że zyska jakiś poklask, uznanie i przez to otrzyma szczęście. Dzisiaj pierwsze czytanie pokazuje nam, jakie to jest złudne, gdy człowiek nawet sprawiedliwy przecież napotka opór wśród ludzi, którzy będą go albo doświadczać, albo z zazdrości zechcą go niszczyć. W takim razie zostaje człowiekowi inna droga, gdy nie chce podobać się Bogu. Chce sam siebie uważać za kogoś, kto ma własny program, kogoś, kto rzeczywiście wie, co jest dla niego dobre. A święty Jakub pozbawia nas tego kolejnego złudzenia, gdy mówi, że te żądze, które nami rządzą, wcale do naszego szczęścia nie doprowadzą. Bo albo rzeczywiście nie otrzymamy nawet od Boga tego, co byśmy chcieli, ponieważ źle się modlimy, zaspokajając nasze żądze, albo wobec ludzi to nasze wewnętrzne Skrzywione przez grzech ukierunkowanie prowadzi do wojen. Człowiek jest przecież w stanie samego siebie oszukiwać. Człowiek musi odkryć, jak mówił biskup Kiernikowski, że Ewangelia to dobra nowina dla grzesznika. Aby przyjąć to Boże przekonywanie, trzeba nam zatem patrzeć na Jezusa i w Jego świetle odkrywać swoją grzeszność i głupotę i Jego propozycję życia, uniżenia, aby zostać wywyższonym, odkrywać jako łaskawy dar miłosiernego Boga, który jeszcze raz chce nas przekonywać, że warto podjąć krzyż, że człowiek, który się uniża, to ktoś, kto szuka kogoś większego od siebie, kto mógłby go wesprzeć. Kiedy Jezus wziął w ramiona to dziecko i pokazał je swoim uczniom, Mateusz, opisując tę scenę, mówi: jeśli nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Ale Marek chce przez ten gest i poprzez wyjaśniające je słowa Jezusa co innego nam przekazać. Oto Jezus mówi do uczniów zupełnie inne słowa. Kto przyjmuje to dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. Jezus otoczył to dziecko ramionami, miłością i mówi: zobaczcie, ja się o nie troszczę. Ja jestem jego opiekunem. Kto przyjmuje to dziecko, to wie, że przyjmuje coś, co ja mu powierzyłem. Skarb. Jest zatem tym, który szanuje mój dar. To mnie przyjmuje. Ale Jezus idzie dalej i mówi: kto mnie przyjmuje, właśnie tego uniżonego. Tego, który bierze krzyż. Tego, który prawdziwie jest ostatni, choć nie skorzystał z tego przywileju, aby być pierwszym, a mógł. Ten Jezus mówi: kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje tego, nie przyjmuje mnie, ale tego, kto mnie posłał. Kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, kto mnie posłał. Tutaj patrzymy na inną scenę, gdy to odniesienie jeszcze bardziej wybrzmi. Kiedy Jezus uniża się i umywa uczniom nogi. Filip wtedy wyskakuje z tą swoją prośbą i pytaniem: Panie, pokaż nam Ojca. A Jezus odpowiada: Kto widzi mnie, widzi Ojca. Jezus to ktoś, kto uniżając się, pokazuje swoje posłuszeństwo i swoją ogromną moc, którą ma od Ojca. Ponieważ On chce nas przekonać, że jeśli chcemy być mocni, musimy zaufać. Musimy odkryć to źródło mocy, które jest w Ojcu. Ale w przypadku człowieka jest to możliwe tylko wtedy, gdy jakby odetniemy te wszystkie inne źródła mocy, które nam się jawią jako coś, co może Boga zastąpić. Liczyć na układy, liczyć na samego siebie. Tylko wtedy, gdy człowiek stanie się jak dziecko, może rzeczywiście przyjąć moc Ojca. Tylko wtedy odkrywa, że będąc słabym, w słabości jego moc się doskonali. Że będąc najmniejszym, staje się zarazem przedmiotem tkliwej troski największego Ojca, który posłał Jezusa, który w nim uwiarygodnił ten sposób życia. Ewangelia, dobra nowina dla grzesznika. Dziś jeszcze raz stajemy przed Panem, który nas cierpliwie przekonuje. Nie kłóć się, kto jest z was największy. Zostaw wszystkie te spory, bo są złudne i puste. One nic nam nie dają. Tylko to, aby się Bogu podobać. Tylko to, aby rzeczywiście na Bogu polegać, daje człowiekowi moc. Prośmy zatem Pana, abyśmy w tym naszym rekolekcyjnym rozważaniu naszego powołania jako braci mniejszych odkrywali, że Ewangelia, która jest naszym sposobem życia, prowadzi nas do prawdziwej wielkości poprzez to uniżenie i podjęcie krzyża. Amen.